Hej, cześć, siemanko, ja jestem Drasler i witam was w siódmym odcinku z gry Twierdza Krzyżowiec, edycja ostateczna z serii Szlaki Piasku, Szlak Sokoła. Tak, no. Jak już to, jak coś, to ja tą misję już robiłem, po, następną też, ale nagrywanie się zjebało. Tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, także muszę jeszcze raz to nagrać. I rozpoczynamy sobie. Muszę sobie od razu prędkość zmniejszyć, tutaj to usunąć, tutaj dać skład zapasu. Zrobimy sobie lekki speedrun tego. Tutaj pokażę wam, jak to mniej więcej robić. Bo już tą misję czwarty czy szósty raz nagrywam. Bo za pierwszymi razem mi nie wychodziło. Już wam powiem zaraz dlaczego. I no jeszcze raz to muszę nagrywać, kuźwa.
Nie możemy tego zbudować, mój panie.
Już chyba z piątą godzinę to kurde robię. To wy sobie tych wyślę tutaj do kopania tego.
ما هو الأمر؟
Mulajów tutaj, tutaj już się buduje, także spoko. To zrobimy sobie tak. Eee, tutaj tych, jednego tutaj. Tutaj zrobimy sobie tak. E, tutaj trzy kamieniołomy idzie zmieści, zmieścić. I musicie też uważać na to, jak to dajecie kamieniołomy.
Musi przylegać do istniejącej zbrojowni.
Bo w, w innym przypadku, kurde, za dużo. Fuck. No za dużo tych kupiłem. No trudno. I te złote to jest, prawda? Tak, tak, aha, tutaj jeszcze jeden. No ale to zaraz, bo na razie nie mam drewna. Eee, hehe. Dobra. Poczekamy sobie trochę. Może, dobra, dokupimy sobie kamienia, żeby tutaj wysłać tych kuszników na górę.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Jeszcze dwóch zdążę. No dobra.
Czekamy na rozkaz.
Tych też tu wyślę. Możemy sobie już lekko zwiększyć prędkość. Też od razu myśliwego sobie postawię, póki mam drewno. Czemu ten nie działa? No, działa w końcu. Do tego drwala to zaraz będzie trzeba usunąć. No, w sumie już usunę. Żeby mi to nie przeszkadzał.
Potrzeba nam broni, ser.
Dwóch tych. Dobra. Okej, już tam trochę tego drewna, kamienia mam.
O, tak sobie dupę rozbić ten. Dobra. Tutaj już działa, czekamy aż
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
nam tutaj trochę dojdzie tego kamienia, żeby móc sprzedać. Dobra, jeszcze sobie trochę zwiększymy. Kasy nie mam
Nie masz wystarczającej ilości złota.
i na pewno nie będę miał przez pewien okres. Okej, już tutaj idzie kamień. Bardzo dobrze. Tutaj sobie poluje nasz kolega, tak? Gdzie on jest? Widzicie go? Bo ja nie. Aha, on pewno poszedł tutaj polować, tak?
Twoja budowla spada.
No świetnie. Cymbał niezły z niego. Okej, tutaj tak robimy. Tutaj sobie tak, tutaj za dużo nie, no to czterech, jeden tu podpali.
Jesteśmy atakowani. Zawsze gotowi.
No i widzicie, kuźwa.
Dokąd tym razem?
Dobra, więcej tych myśliwych, no ale żeby byli mądrzejsi.
Praca została wstrzymana, panie. Ten obiekt aktualnie funkcjonuje, mój panie.
No i dobra. I sobie czekamy. O, widzicie, tutaj podpalili, super. Dam go sobie tutaj, on to później znowu podpali, jak mnie tam kalif zdenerwuje. Także no, na razie się super zapowiada, aby tak dalej. To już kolejne drewno nam idzie chyba, no albo i nie. Muszę czekać na kamień. Kamień sobie od razu też będziemy sprzedawać od dwudziestu jakoś, myślę, że będzie ok.
Powiedz tylko, co mam zrobić.
Tego, tą mućkę też sobie tutaj damy, żeby w razie czego tutaj zatrzymać tych. Raczej nie powinno się to zdarzyć, ale no, na wszelki wypadek warto.
Nie masz wystarczającej ilości złota.
Więcej tych. To już możemy sobie farmę jedną postawić, tutaj drugą zaraz.
Możesz na nas liczyć.
I jeszcze trochę tych, żeby na pewno ich wykarczowali. Ok, jak już to mamy, to możemy sobie trzeci kamieniołom postawić.
Nie masz obiektu zbudować.
O nie, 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 nie. Najpierw tutaj chatka. I teraz, żeby ten miejsce na kamień się pojawił tutaj. I teraz damy sobie jeszcze jedno to i będzie pięknie ideolo i pięknie i w ogóle.
Ludzie bardzo siebie cenią, mój panie.
No i dobra, no i teraz sobie przyspieszamy do sześćdziesięciu, żeby nam, nam to jakoś szybciej poszło. I czekamy sobie. Zobaczmy sobie, jak jakie zamki mają nasi przeciwnicy. Kachina taki w miarę, no łatwy będzie. Kalif tutaj. No tutaj na sto procent będą smolnerowy. Tutaj też. Więc będzie trzeba uważać, jak będzie się atakowało. No i ten kalif tutaj będzie mur robił dookoła. Także no. Jestem w stanie tutaj tak podejść i to podpalić? Nie, bo tutaj są ci. Chociaż może. Jak tak jakoś będę podchodził. I zaraz. I tutaj będzie trzeba. Okej. No, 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 no. Raczej wątpię. No, wątpię. Chociaż? O, tak jak myślałem. No cóż, nie udało się. Dobra, Mućka, ty możesz iść na górę. Już mam dużo złota i bardzo dobrze. Tutaj sobie postawimy to. Tak, tak, tak i tak. Dobra, i super. Automatycznie zakup drewna od sześćdziesięciu sobie ustalimy. Zaraz możemy już robić produkcję kusz, moi drodzy. Właśnie już pierwszy kusznik jest. Na drugiego mnie nie stać. Sprzedamy sobie to. Tak, no i jest pięknie.
Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika, sir.
Teraz tylko potrzebuję pieniędzy.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się, sir.
Ok, jeszcze tutaj są te mućki nasze kochane.
Wiadomość od kalifa.
Coś dziczyzny. No to dobrze.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają.
No i tutaj sobie zwiększymy od razu. E, ok, mamy pieniądze? Nie, nie mamy. Kupimy sobie jednego asesyna. Po to, żeby tutaj te farmy zniszczył i sobie ustalimy, sobie postawimy tutaj kolejne farmy. E, przy okazji jeszcze sobie tutaj damy dwóch drwali. Oni raczej, ci tutaj zamków nie powinny mieć zasięgu na tutaj, na to początkowe. Jedynie jak właśnie będą podjeżdżać, no to wtedy. No ale to już do ogarnięcia. Gdzie jest ten asasyn tutaj? Dobra. On tutaj niszczy. Tutaj sobie damy jak najdalej, czyli tutaj. Jeszcze tutaj tak. Okej, super.
I damy sobie tutaj farmy. Tutaj jest farma i tutaj. I super. Tutaj damy sobie tak, tak, tak. Tutaj zrobimy im jakieś przejście. W sumie to mogę wyburzyć wszystko. Tutaj jeszcze jakieś wejście też by się przydało w razie czego. No i dobra, jest super.
Zmura.
Ok, tutaj widzę, że dziczyzna się skończyła.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się,
Także jest niedobrze dla nas. No ale to...
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się, sir.
Dobra. Damy radę. Ok, tutaj jeszcze ile mamy? jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. I jeszcze jeden by się przydało. To, to nie przejdzie chyba, co? No nie. Dobra, no to jeszcze jednego sobie woła. Tutaj damy i idealnie. Zapomniałem w ogóle dać tego jednego.
Wiadomość od Kahina.
I na wszelki wypadek damy sobie też kocioł.
Zawładnę tymi ziemiami.
Okej. Dobra, no to jeszcze sobie tych pięciu dam zaraz, tylko muszę jeszcze domki dostawić.
Trzeba nam
Jakieś... Nie, tutaj nie mogę. No to tutaj dam takie
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
na plaży. <laughs> Te, w Dubaju jest coś takiego podobnego. Dubajska palma taka. No to w twierdzy też takie, takie coś mamy.
Nasze zapasy żywności, zapasy złota stale rosną.
Ok, damy sobie na czwórkę, żeby podatki kosić. I co miałem to? Aha, kuszników.
Nam Ruszać się!
No dobra. Tutaj ich mamy piętnaście, dobra. Jeszcze miałem ten medyka zawsze tutaj dawałem. Żeby nas tutaj leczył w razie czego. No tam widziałem, że mało mają. Okej. I więcej piekarni, co? Przyda się raczej na pewno. Dobra, tych tutaj wykosimy, bo przeszkadzali trochę. Dobra, dwadzieścia dwie mąki mamy. Także no. Aha, kusznicy.
Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika.
Więcej.
Powiedz tylko, co mam zrobić.
I no spoko, jakoś to nam idzie, myślę, widzowie.
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
Jest dwunasta minuta, już teraz gospodareczka jest, nawet duża. Tutaj sobie jeszcze jeden młyn postawimy, co? I tutaj damy dla fanów twierdzy tak, o, pięknie to wygląda. Więcej piekarni. Jeszcze pieniędzy by się przydało więcej.
Nasze zapasy złota stale rosną. Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
Nie powiem, że nie. Okej, tych mogę też usunąć już.
Wiadomość od Kahina.
Żałosne.
Przydamy sobie to. Robimy więcej kuszników. Kusznicy, o tutaj na tym.
Potrzeba złota.
Aha. No super. Kupiło mi drewno i nie mam złota. No spoko. Tak też może być przecież. Nic się nie stało. No dobra, no i tutaj już raczej nie podejdą. Za słabe wojska mają. Katapult też nie, nie są w stanie zrobić. Także jest spoko.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się, sir.
Dzień dobry, wasza wysokość.
Jeszcze więcej tych piekarni by się przydało, co? Myślę, że tak. Tutaj sobie zrobimy ten. Nie wiem, gdzie je dać, tak w dobrym miejscu, fajnym takim. Dam tutaj. Co? Tak, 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 tak. Tutaj kuszników dorobimy, to nie będziemy miejsca zabierać. Tak i tak. Dobra, no i tutaj kusznicy, tutaj też i będzie pięknie, super ideolo.
Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika, sir.
Tutaj kolejną damy. I dobra, tutaj jednego kusznika, tak jak mówiłem.
Potrzeba złota.
Aha, nie mam złota.
Zapasy złota są zbyt szczupłe, sir.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają.
No dobra. Możemy sobie na ósemkę dać, myślę.
Złoto wpływa do naszego skarbca, sir.
I co, no jakaś nam tu gospodareczka idzie coraz lepiej. Jeszcze więcej kuszników to już w ogóle będzie bailando. Jeszcze tutaj można zrobić jedną farmę, no to też sobie dorobimy, bo czemu by nie? To jednego, no to już myślę. Dawać tego kusznika.
Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika, sir.
Aha, właśnie. Nie dawałem sprzedaży wam. Dlatego mi nic prawie nie zrobiliście. No, od, od ilu? Od pięciu wam dam. Jeszcze jeden młyn? Chcecie?
Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika.
Dam radę tu postawić? Nie, tutaj za dużo miejsca będzie kosić. No to tutaj dam. Może nawet jeszcze jeden. Tutaj widzę, że nieźle lecą z tymi. Tak, tutaj tak i tak, tak. Dobra, świetnie. Pięknie to wygląda, pięknie. Taka gospodareczka.
صلوا لهم.
Coś pięknego na takiej mapie. A nie, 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 uciekaj, uciekaj, uciekaj. No ten na pewno będzie farmer miał gorzej. No ale nic nie zrobimy.
ينتصر شيئا.
Będzie się poświęcał dla nas, okej. Jeszcze chlebek będziemy sprzedawać. No to jest coś niesamowitego.
Jeszcze więcej domków dorobimy. O tutaj tak. Raczej nie zniszczą, mam nadzieję. Ach, jeszcze tutaj łuczarzy dorobimy więcej.
Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika.
No panowie, panie, no co... Jak tak każda misja będzie wyglądać, no to...
Żadnego pracownika.
To G G, tyle mam do powiedzenia. Dorobimy sobie jeden, jeden.
Śmieć jest już w drodze.
No dobra. Już mam teraz taką gospodarkę, że żaden bot nie, nie jest w stanie pokonać.
Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika.
Ile mamy tych tylu chłopów, no to jeszcze dwójkę dorobimy. Może nawet jeszcze dwa, żeby więcej tych piekarzy dorobić. Dobra, na wszelki wypadek też pikinierów dorobię.
Tak, sir.
<laughs> Żeby by na pewno nikt mi się tutaj nie przycisnął, bo jak się przyciśnie i rozpali tutaj pożar, to G G. To G G będzie. Okej, jeszcze trochę domków.
Nie można tutaj tego zbudować.
No i dobra, no już możemy sobie budować wojsko, dwudziesta minuta. Jestem ciekaw, ile mi potrwa, żeby wojsko zrobić. No kasy mam już wystarczająco dużo, także no.
Buduję sprzęt oblężniczy. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Nie, mo nie można tutaj tego zbudować.
No. No i sobie robimy wojsko teraz. No gospodareczkę mam rozwiniętą, także jak zrobię wojsko, to się zobaczymy już przy pierwszym ataku. Dobra, widzimy się już powrotem. Tutaj ci mi niszczą mur, więc muszę sobie podejść.
سموكم.
Na tarczy siedemdziesiąt tarczy i sto piętnaście tych, także myślę, że to wystarczy, żeby trochę dobrze podejść. E, asasynów też sobie, a w sumie tutaj bliżej sobie dam. Mhm, eunuchy już idą, świetnie.
خيولنا جاهزة. الشهاب
Ich, o kuźwa, nie tu, nie tu. Nie tak, nie tak, nie tak.
Kapitanowie, brońcie mnie! Życie ludzi.
Dobra, no zobaczymy, co to będzie. Tutaj będę musiał uważać, bo jak zaraz pierdyknie coś pod tytułem Smolnerowy,
في الأرض. نحن أبطال.
będę jedynie słyszał pieczoną koninę.
روحي متعطشة. خيولنا جاهزة. اركب مثل الريح. الشفرة حادة.
No widzicie, tutaj już podpaliłem, super. Tu już mamy jedno z głowy. Teraz wpieprzamy się na pałę. O nie, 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 nie! Nie, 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 tu się jeszcze pali, zapomniałem. Boże święty. Dobra, jeszcze tych tutaj wyślę jednak. Mam nadzieję, że tutaj się nie podpali już nic. Już sobie tutaj osłaniam dobrze, no to nie powinno. No zobaczymy, zobaczymy. Tutaj są jeszcze na pewno smolerowy, to w sumie widać chyba. Albo nie widać, nie wiem. Zobaczymy. No to zaraz sobie Kahinę rozwalimy, później tego kalifa. I tyle w sumie będzie. O, widzicie, tutaj już się podpaliło, kolejne. O. Pięknie, pięknie. O to mi właśnie chodziło. O to mi właśnie chodziło. Oj tak. Tak, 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 tak. Także jesteśmy już bezpieczni. Poczekamy, aż ogień zdechnie. Zdechnął. Asasynami też już możemy podejść bliżej. Kolejnymi. Także no, super, pięknie. Pięknie to idzie. Oby tak dalej. Tutaj trochę rozwalimy tych, żeby miał lepiej podejść. Ja w sumie... Aha, tutaj ma te smolerowy, tak. Tutaj widać w sumie. Dobra, no to sobie tutaj już rozwalimy ją. Ja sobie tutaj dam. Okej, tak sobie zrobimy. A tam zaraz się rozwali to coś. Dobra, wejdziemy sobie tutaj na mury, co? Mhm. Tutaj ma łuczników konnych w ogóle. Dobra, no. Trochę nie poszło tak, jak myślałem.
Nie, to niemożliwe.
Dobra. Łuczników konnych na wieży zniszczyłem. Także super. Okej, tutaj chyba już nic nie ma takiego ciężkiego. Ale jeszcze tutaj sobie trochę tych rozwalimy kolegów. Okej. Nie, tutaj tych rozwalajcie. Dobra, udało się rozwalić. No dobra, to już ten kalif rozwalony. Możemy sobie tutaj więcej tych łuczników konnych dosłać zaraz. Czyli teraz. W sumie zrobimy im przejście, żeby szybciej szli. A wy tutaj rozwalajcie tych kuźwa mać. Dobra, jest pięknie. Dobra, czyli podchodzimy sobie blisko. Ale nie za blisko, no bo tutaj są oczywiście też smolnerowy. Eee, ile ich mam w ogóle? sto pięć. No dobra. czternaście sobie tutaj wyślemy. Żeby te smolnerowy oczywiście podpalili. To mi się udało podpalić. Tutaj jeszcze, tutaj jeszcze, ok. Dobra, może być, może być, tak. Chodź tutaj jeszcze, ok, dobra. Tutaj dwójka. No to zaraz już kolejne zwycięstwo będzie. Jeszcze sobie więcej asasynów podeślemy. Mhm. Coś tutaj się podpaliło, może jeszcze jeden tutaj smolnerów był. I dlatego cofamy go trochę. No i co? No i G G. No to wychodzi, no. Kolejne zwycięstwo. Tutaj jeszcze tego rozwalcie. No dobra, to możecie już podchodzić i niszczyć lorda. Ale tutaj podchodźcie bliżej i będzie. No, tylko muszą sobie wejść. Dobra, no to już kolejne zwycięstwo. Także dziękuję wszystkim za oglądanie. Zostawcie łapkę, suba i dajcie znać w komentarzu, co o tym myślicie. Także yo, trzymajcie się.